To nawet niepokój. Właśnie wylądowaliśmy w takiej kafejce, gdzie płacisz raz i zostajesz ile chcesz. No i dostaliśmy już ciasteczka, wodę. Teraz trzeba się rozpoznać tutaj z tymi kartami, bo to się po prostu ustawia, czy chcesz to Americano Ice, czy zwykłe Americano. Po prostu ustawiasz. Nie musisz nawet podchodzić, tylko jak oni zobaczą, że już wybrałeś, to przynoszą coś takiego, co sobie wybrałeś. No i musimy się troszkę tutaj z tym połapać. No tu jeszcze są jakieś snaki, różnego typu rzeczy, tak jak tam. No. Proszę bardzo.
Receive banknotes cannot be read.
Wydupcone ma w moją stówkę. Właśnie szukałem miejsca, gdzie mogę wymienić siano i wymiana stu dolarów sprawia tutaj spory problem. Ale udało się, znalazłem taką budkę. No i zostałem tysiącnerem tutaj. Za sto dolarów dostałem czterysta cztery tysiące tych ich pieniędzy. Nie wiem, na ile orżnęli mnie na kursie, ale patrzyłem w internecie, to bym musiał dostać czterysta siedem, a ja dostałem czterysta cztery, więc trzy tysiące tych ich pieniędzy mam mniej. Więc nie jest wcale tak źle, bo te trzy tysiące to, wam powiem, jest chyba trzy złote.